Siema, ze strony Loleku 12. Dzisiaj gramy w Age of Civilization, po prostu AOC 1.1, czy tam II. I ustawienia są takie. Ja jestem w tym nowy, więc dam sobie średnio zaawansowany. Odkrywczy, agresywność, a i tutaj nie będę nic zmieniać. Tutaj nic nie daje. Gramy Polską i wbijamy na Litwę od razu. Dobra, Niemcy, na razie z tobą chcemy dobre relacje. Nie kurna, o dobra, jestem. O, Francja mnie lubi, to niedobrze, bo Francja będzie mi potrzebna potem. Ty też mnie nie lubicie, ale polubicie. O, ła, ale to będę podboje z Rosją. O, Stany Zjednoczone mają do mnie mech. Tak średnio, tak średnio. Dobra, i teraz robimy tak. Robimy to tak. Ja się dowiedziałam o takiej zaje fajnej taktyce. Taktyce. Podobno. Dobra, i robimy tak. Czas ekonomiczny to i badania jedno. Dobra, moje tutaj podatki będą duże, towary będą na minimum i badania, troszeczkę badań na 1000, żeby było i inwestycje mało. Teraz zbudujemy na warsztaty, więc w sumie trochę podniosę. Tylko żeby mieć warsztaty. W sumie i tak zaraz będę mieć warsztaty. Dobra, i moje... Dobra, teraz sobie pozbieram pieniądze. O, ale teraz mi wzrosła ekonomia. Ua, bardzo. Dobra, kto mnie tu nie lubi? Kto mnie tu nie lubią? A, to dobra, te państwa w Afryce mogą się schować. Na razie chcemy mieć dobre stosunki tutaj z tym. Tu was i tak rozwalę. Ze Słowacją was rozwalę i Czechy potem w następnym odcinku może was rozwalę. O, Aland. Nie wiem. Dania, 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 nie. Jedziemy, lecimy sobie do tutaj Stanów. Klikam sobie Home. Jestem już w Polsce. Dobra. Robimy tak. Ja wbijam sobie do... Nie. Pierwszy sobie pospikujmy je trochę. Przepraszam. Przepraszam. Dobra. Git. Technologia 1. Super. Teraz budujemy sobie warsztaty. Przepraszam. Warsztat J. Warsztat J. Sobie buduję warsztaty, żeby mieć dużo hajsu. Warsztaty są też super.
Dobra, tutaj już jaki najlepszy rozwój. Gdzie jest rozwój? Rozwój. Lepiej się rozwija Warszawa. Potem Kraków, potem Poznań. Co jest najmniej rozwinięte? Pewnie Podlasie. Koszalin. Ale Suwałki są potem. Łomża też. Więc Podlasie jest. No. Coś tam jeszcze umieją. Dobra, utrzymanie wojska. Największy przychód ma Warszawa. Wcale nie wiedziałem. Dobra, idźcie sobie tutaj do Białystoka. Białystok. Tutaj sobie pobierzemy dużo wojska, żeby zaatakować sobie Litwę. Litwa. Jut. Dobra, tu może być dużo wojska, więc sobie połączę te siły. Bo oni mogą mnie zaatakować. Dobra, się żyje. Nie, nie. Nie ma takiego dobrego wojska. Spodziewałem. Nadal tu pójdzie 5, 4699. Nie, 92, sorry, przepraszam. Tam pójdzie 1200. Tu pójdzie z 1000, albo z 500, bo mam mało tutaj wojsk. I tutaj następne 500. Tutaj, tam. Dobra. Tak myślałem. Tak kurde myślałem. Teraz nie wiem, czy mamy wojska w Wilnie. To jest Wilno? Wilno. Dobra, easy. O, mieli jakieś. Jakieś. Dobrze, że nie mieli żadnych. Znaczy w sumie szkoda, że nie mieli żadnych. Dobra, tutaj się wróci trochę wojsk. Bo tutaj mogą mi zrobić takie surprise motherfucker, tak powiem. Dobra. I strzelił do kuchni masznej. O! Dobra, teraz 461 wojsk idzie na Klajbejdę. Klajbejda? Beda. Dobra, i mamy Litwę. To już jest duży achievement get. Ja bym chciał Kaliningrad. Kurna, Messenger walony. Czekajcie. Sorry, sorki. Przywołam się Messengera. Dobra, ta grupa mi pisała. Dobra, to tutaj robimy takie taktyczne prywatność. Ignore wiadomości. Jed? Nie, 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 nie. Pięta. Znaczy, Boże. Wait. Dobra. Przepraszam za to. Przepraszam za to takie dziwne. Dobra. Gotowe. Dobra. Nieważne, tego nie było. Dobra, mamy już Litwę. Teraz potrzebuję bardzo dużo hajsu. W sumie to będzie mało, tylko potrzebuję punktów dyplomacji. Chcę mieć dobry kontakt z ruskimi, bo oni mogą mi bardzo pomóc. Potem będziemy mieć sojusz i możemy Aha, zajebiście. Ja pierdolę, nikt mnie nie lubi. O! Ukraina nas lubi. Tutaj, dlaczego mnie nikt nie lubi? Ej, przecież Niemcy mieliśmy dobre relacje. Ej, co jest? Ej, coś się nie podoba. Ej, co jest? Ej, dlaczego tak jest? Excuse me, but what the fuck? Przecież z Niemcami miałem zajebiste relacje. Co jest do cholery? Teraz bezkurna Jezu Chryste. Kubi. Dobra, no to dobra. Chcieliście? Dobra, atakujemy cały Bałtyk. Ja to już winę. Dobra, tutaj przejdzie tyle, tutaj się złączą. Kanada w końcu ktoś lubi. Super. Tylko z Rosją mam takie zajebiste warunki teraz, że mogę mnie rozwalić. I to, o, dobra. Mam tutaj dobre stosunki tutaj z naszymi sąsiadami. Niektórymi. Teraz wszyscy mnie nie lubią. Z Luksemburgiem mamy dobre. Szwecja, nie. Finlandia, nie. Chiny, Chiny, o, Chiny, typie, ua. Chiny mi tak byłem go pomóc z Rosją. Typie. Będzie rzeź. Dobra, utrzymanie wojska. Dobra, i teraz patrzcie, co robimy. Łotwa i wbija od razu tam. Patrzcie, patrzcie. Jit do Rygi. Mam nadzieję, że nie będę mieć jakiejś kurna kosmicznej sumy 7000 żołnierzy. Zjem, ale jestem głodny, bo nie jadłem obiadu. O shit, o shit. No kurna, przecież to gówno. Kurna. Super, tylko teraz nie mam... No kur... Zaraz coś walnę. Robimy tak, więcej. Pobór. Nie mam pieniędzy, zajebiście. Tutaj wezmę pobór, no. To będzie bardzo dużo pieniędzy z tego wyjdzie. Tylko że mnie to niepokoi, że oni mogą dać niepodległość Litwie. Wtedy będzie RIP. Takie masne RIP. O fuck. O fuck. Wiem, że tak będzie. No fuck. Dobra. Wbijamy.
500 tam, 547 tu. Tu wbijamy 1000 wojsk. Ale wpierdziel. Jut. Jut. No zajebiście Rygę odzyskali. O fuck. Robimy tak. Plan B. Skąd mieli tyle wojsk? Co, robią jakieś tereny, kolonie, czy co? Może mieli jakiś dostęp wojskowy. Po prostu zwrócili swoje wojska. To jest możliwe. No i szczeli. O, fuck. Dobra, odzyskali swoje tereny. Mniej więcej. Tu jest dużo wojsk, więc ja robię tak. Na razie spróbujemy ominąć. Tu jest 700 wojsk, a ja nie mam takiej super armii, żeby rozwalić te 700 wojsk. Więc robimy teraz tak. Wyjdziecie tak. Tu się pobór zrobię. Pobór. Potrzebuję nawet stówę. Teraz robimy tak. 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 O! I teraz patrzcie, jak ich rozwalimy. Cyk. Cyk. I dobra, i teraz GG. Nikt nie wygra. To jest taktyka. Oni teraz mają wszystko zaplanowane. Teraz nie mają, nie mogę nic bać. Chyba że oni mi wjadą w Rygę. Wtedy będzie gorzej. Dobra, zrobimy tak. 400... O, myślałem, że dobra. Wbijamy tutaj. I porobione mają. O, wiedziałem, że Ryga. Fucking wiedziałem. Dobra. Wy jedziecie 300 tam tu. Dobra, i mamy już Łotwę. Następny cel to jest Estonia. No i ja będę ich gonić przez połowę mapy. Znając życie. Jedź Civilization. Dobra. O, kocham się tutaj. Tylko że ja chcę z Niemcami się tu też kochać. Bo inaczej to będzie krucho. Bo jak mi wjadą tak z dupy, zaskoczenia, to będzie krucho. No, a wy mnie nie lubicie, to nie mnie lubcie. Zaraz z Ukrainą wam jadę w dupę i tyle będzie. Do Mongolii wysłałem? Nie, tutaj sobie wysłać. Dobra, i teraz wjeżdżamy w Estonię. Choć nie, muszę wojsko ogarnąć. A sobie wezmę teren w tym czasie. W tym czasie mogę sobie pędzel odpalić? Czy muszę tak po prostu klikać? Dobra. Mamy już prawie cały Bałtyk, co bardzo mnie cieszy.
Teraz mój następny cel po tutaj Bałtyku, to będzie prawdopodobnie tutaj Czechy i Słowacja. Więc no. Tak rodzinnie właśnie zaczęliśmy. Zgodzili się, zgodzili się. Teraz mam bardzo dużo niezadowolenia. Tak powiem ładniej. O, dobra. Nie mam co mówić, więc po prostu coś powiem. Kurde Maćka. Teraz mam... Dobra, wyszło w niewagę jakiś, nie wiem, wysepca. Dostanę więcej punktów dyplomatycznych. Dobra, wiesz co tam powiem? Ha, pfu, na ciebie. Na ciebie też. Ha, ha, pfu. Zaplułem się teraz. Dobra, na was też. Ha, ha, pfu. O fuck, nie mam punktów dyplomatycznych na to. Teraz. That's that. That's that. Dobra, na was też napluję. Ha, ha, pfu. O, naplułem sobie na rękę. Nie podoba mi się to. Dobła, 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 dobła. Przychód. Jut. Mogę w Warszawie? Nie, potrzebuję 065. Zuber. W Krakowie? Dlaczego nie mogę w Krakowie? Kraków. I Warszawa. A, buduje się już. Do tego. Bytom. Warsztat. Jut. Jut. Dobra, przychód 13 008. Dobra. Będzie się dobudować dwie tury. Dobra, budujemy szybko, musimy asymulować. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale jakoś to muszę powiedzieć. Dobra, na pewno się boję tego, że mi tutaj zaraz, no ktoś mi wjedzie w dupę i mnie zjebie. W sensie <laughs> seria szybko się skończy. Potem w serii będę jakieś robić challenge. Na przykład, nie wiem, Luxemburg Challenge albo na przykład odtwórz Rzeczpospolitą Obojga Narodów. Międzymorze, no na Międzymorze to będzie za jakieś może 6 odcinków. Bo to jest trudne. Potrzebuję Białorusi i Ukrainy. A jest coś z Rosji? Jak nie ma z Rosji albo z jakiegoś wielkiego państwa, to mogę się zgodzić na to. W ogóle Międzymorze kiedyś powstało? Nie wiem, nie jestem asem historycznym. Dobra, tworzymy wojsko, żeby zaatakować na tą waloną Estonię. Choć sobie pieniądze pobieram. Przepraszam za. O, fuck, co się stało? Zaatakowali mnie?
Na razie się nic nie dzieje. Ukraina. Może sojusz? O, jam, boy first sojusz. A sobie tutaj powyzywam jakieś państewka małe. Tu są małe państewka. O! Darmowe punkty dyplomatyczne. Więc dobra, wyszli zniewagę. Wyszli zniewagę. Port de France. Wyszli zniewagę. Wyszli zniewagę. No bo ja się nie pierdzielę w tańcu. Barbados. Nie byłem i nie będę, bo mnie nie stać. St. George. Do widzenia. Tutaj jeszcze jest jakieś państewko. Ty patrzcie, jak mi będzie piść. No i nice. To mi się podoba. Dobra, wpierw to podatki. W tym odcinku zdobędziemy cały Bałtyk. Na 20%. Dlaczego nie mogę wojska tyle zarekrutować? Zakrekrutować, tak. To żeby nie było 5000. Dobra, robimy mi 5000. Jak ja wjadę, to się nie pozbierają. I możecie, tak? No chcecie. A macie być tu. To trochę się zejdzie, zanim tam się zbiorą. Dobra. Jesteśmy gotowi zaatakować Estonię. I wtedy będziemy tak zajebiście dobrzy. Nie, bo oni się lubią. Też się lubimy. A idź pan w pizdu. Dobra, idziemy teraz wszyscy na Tallinn. O Jezu Chryste, Matko Bosko, przestraszyłem mnie tym wojskiem. No i dlaczego nie mieli tyle tur? To jest ciekawe. Pobór, proszę. Jak to przecież nie wygrało? Shit. Chyba tutaj nic nie zrobię. Zaatakujemy sobie na Tallinn, nie? Tak zrobimy. Znaczy to szansy nie widzę. No i wszystkie tereny poszły. Dobra, i teraz atakujemy tak. Jakby teraz taktykę takiej suczki, że tak powiem brzydko. Dobra, wróćcie tutaj 1000. Bo tutaj będzie krucho, jak nam wjadą.
Dobra, i teraz dzielimy wojsko. I wjedziemy tutaj. Nie wiem, ile mają wojsk. I to jest minus. Powinien włączyć sobie. O, dobra, no wiedziałem, że tam będzie. Pinice. Super. Nie Prince. Boże. Dobra, robimy tak. Tu wejdzie 900. Tu wejdzie stówka. Mamy już całą Estonię. Easy, cały Bałtyk. Popłyńcie tutaj na tę wyspę. O, wybuduję sobie tego. Jak to nie mam? Punkt. A. Ups. Dobra, zbieramy, znaczy budujemy nowe warsztaty, żeby mieć więcej hajsu. Więcej hajsu równa się więcej armii, więcej armii równa się więcej terenów, więcej terenów równa się więcej hajsu. Oh, cały Bałtyk. Nice. Gdzie wy to macie tą bitwę? Ale zacięta bitwa, typy! Oglądamy to! Przecież to jest ciekawsze od naszej walki. O. Cofnęło mnie, ja, jakaś chujowa bajka. Walka, przepraszam. Dobra, nie, jeszcze te wysepki chcę. Dobra, git. To wszystko. Wszystko zgarnąć. Dobra, mamy już cały Bałtyk. Oprócz Kaliningradu, bo Kaliningradu nie chcę rozwalić. Na razie. Mamy sojusz. Bo nie, bo się to lubią. A ja się lubię z Ukrainą. Tak jak my. Może mi pomogą. Największe miasto Kijów. Nasze największe miasto to jest Vilnius, czyli Wilno. Dobra, jit. Dobra, co tu mamy? Niestabilność. Pchamy się z Tunezją. Nice. Tylko, że mnie to kupa obchodzi. Dobra. Dobra, szybciej, bo ja chcę sobie odcinek już kończyć. Bo tu już nie ma, nie będę na razie nic ciekawego robić. Dobra, dziękujemy za oglądanie. Dziękuję za oglądanie w sumie. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał, jak lubię w tą grę. Potrzebuję Kaliningrad. Mogę ultimatum? Mogę. Dobra, no to potrzebuję wojska i może się tu Rosja zgodzi. Choć na to jest tak mało prawdopodobne.
Że typie. Albo ja bym tu sobie Pragę tutaj, weselem może. Zastraszę tutaj wojskiem. Dobra. Nie zapomnijcie o subskrypcji i o łapce w dupę, bo muszę zarabiać na YouTubie, bo to na razie nie ma sensu, bo gówno robię. Tak naprawdę to tylko, też robię to z pasji. Tylko z pasji. Tylko z pasji, jedynie z pasji. Kurwa, prawie się to myśli. Dobra. Dziękuję za oglądanie. Na razie, pa, nara, nara, elo, elo, kurwa, 3, 2, 0. Zrobię miniaturkę se w Paincie i wrzucę. Ba. Na hazie. Jak to się wyłącza?